Siemanko, z tej strony Zielony, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś będzie opening i jakieś gierki. Ostatnio nabiłem sobie Penny przez przypadek i niebieski w karnecie. To coś jest? Nie, nie ma, żeby znaczyć zagrać. No dobra. Może najpierw jakąś gierkę zagramy? Zaciszę sobie, żebyście lepiej mnie słyszeli. Dobra, i gramy. Dwie gierki opening w sumie. Subskrybujcie kanał. W sobotę czy w niedzielę będzie odcinek z Fortnite'a, więc może z kolegą jakimś. Najlepiej by było, żeby z jakimś z kolegą w sumie zagrać. Typie, idź sobie ode mnie. U. No i co, dostałeś? Dostałeś, więc się nie boisz, ja to wiem. Ja to wiem, typie. Ja to, typie, wiem. Nope. Ale to zlamiłem. Hmm. Piszcie swoje niki w komentarzu do Brawl Stars i do tego, i do Fortnite'a i dołączajcie do klubu. Klub nazywa się... Już wam mówię, o tak. Koledzy macie tu. Już trochę osób jest. Dzięki ten... Dzięki Trafionemu, bo to on założył klan i to dzięki niemu jest tyle osób, bo to on też zaprasza. No dobra, ostatnia gierka. I opening. Ostatnia, niestety, ostatnia. Pyk, pyk. No pyk, pyk. Ja wiem, że ty się boisz. Typie, ty się tak nie boisz, ja to wiem. Kurde, na H P w ogóle nie patrzyłem. Mamy mało H P. U. No typie, idź sobie. Nie mogę żadnej skrzynki zdobyć. U. No dawaj, typie. O, na klepę. Mm. No nie no, no dziesiąte miejsce. Nie no, jakie fajne miejsce. No dobra. No to subskrybujcie kanał i lajkujcie. Dobra, pierwsza skrzynka na dziś. U, pięćdziesiąt golda. Fajnie.
Fajnie, że mi wypadło ten dwieście. Aha, nie no, Daryl, no to super, nie no, pięknie, Daryl mi wypadł. <laughs> W sumie nie na to liczyłem, ale Daryl spoko. Spoko jest. Ciekawe, jak się nim gra. Skoro mamy nową postać, to możemy ją zagrać. Ale liczyłem na coś lepszego. Liczyłem na... Uuu, eventiki, fajnie, fajnie. Czy coś nam dziś jeszcze wypadnie? Fajnie by było. Nie chciałbym mieć tylko dziś... Uuu, eventik. Nie chciałbym mieć tylko tego. Yy, tylko Daryla z dzisiejszego openingu. Bym się zasmucił. Jakby mi tylko Daryl wypadł. I trochę też wkurzył. Bo z piętnaście skrzynek już otworzyłem. Będę otworzę. Nie, czternaście, dobra. czternaście skrzynek otworzę. No błagam jakąś postać, niech mi wypadnie. No nie, bo po co? No po co człowiekowi nowa postać? Jezus, no. Dobra, uwaga. No komu? Po co komu postać? No powiedzcie mi. Hmm. O, trzy gemy nawet fajnie. Nawet fajnie. O kurczę, <laughs> ile mam tych postaci do upgrade'u. Daryl. A jakie on ma w ogóle edycję? A, nie wiadomo. O, tego mogę za siedemdziesiąt pięć w sumie. Za trzydzieści pięć. Dobra, tego. Wydam cały hajs, hajsiwo robię ja. O, no Franka, mogę go zaprosić. Chyba akurat dołączył. Ile już trwa? O, pięć minut. Dobra, to może tylko zagramy ostatnia gierka, bo już naprawdę wiem, że wy nie chcecie, żebym tak przedłużał pewnie. A coś dziś jest? Może kupię. Nie, aż tak nie ma. Za bardzo. Dobra, jedna gierka. Jelo. Darylem. Spróbujemy. Ciekawe, jak się nim gra. Hmm.
No. Cheater. Cheaterstwo. Dobra, to tyle. Hmm. Przypominam, subskrybujcie kanał i wpadajcie do trafionego. To nara.